Witam Was serdecznie na kolejnym wyjeździe. Mamy dzisiaj szesnastego września. No i to można powiedzieć, że jest kontynuacja tego wyjazdu lipcowego. Też będzie dwa tygodnie wyjazdu. No i zobaczymy, jak się zaprezentuje teraz pogoda. Zobaczymy. Bo w lipcu to nie było, nie było przejrzyście, naprawdę było tak słabiutko było. Ja oczywiście wyjechałem z godzinę temu gdzieś od siebie, o szesnastej trzydzieści. Znowu późno. szesnasta trzydzieści to będę koło dwudziestej trzeciej, tak myślę. Słuchajcie, jeśli chodzi o wyjazd, dwa tygodnie.
Trzymaj się lewej strony.
Wszystko zależy od pogody. Spotkam się oczywiście z Michałem, ten, który ze mną był na Kasprowym. Znaczy na Kasprowym, na, przepraszam, Przełęczy pod Chłopkiem, który nie dokończył. I będzie, będzie tam, dojedzie do mnie, znaczy nie do mnie, tylko na kwaterę przyjedzie. E, Można powiedzieć, jakie mam plany. A tak, przyszedł mi oczywiście do, do głowy Jagnięcy Szczyt, ale pójść przez Jaworzynę Tatrzańską, tam przez dolinę i granią kop Koperschracką, ja nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, jakoś tak. Tą grań, którą chciałem przejść, ale słuchajcie, pominąłem tą grań, bo e, troszkę się cykałem, nie? Ale obejrzałem film, mówię, słuchajcie, prościzna. Bo też e, jest pomysł na Krywań, oczywiście chyba kolega nie pojedzie na ten Krywań, bo już, już widzę, że, że kombinuję, żeby nie jechać, więc pojadę chyba sam na Krywań i go w końcu zrobię, bo to jest gadka o tym Krywaniu, to jest od zeszłego, zeszłego roku i cały czas mi to chodzi po głowie. Szczyt nie jest jakiś wymagający, ale warto go po prostu zrobić e, w ramach W ramach projektu, nie? E, a, właśnie w ramach projektu e, Korona, Korona Tatr. Słuchajcie, <laughs> co jeszcze? E, paliwo staniało. sześć zero osiem w tej chwili diesel kosztuje. E, od razu widać przy dystrybutorze. Od razu jest widać, słuchajcie, różnicę. W zeszłym roku to było prawie czterysta złotych. No, siedem i pół złotego paliwo kosztowało wtedy.
Za dwieście metrów.
Ale słuchajcie, to jest taki manewr przed wyborami, bo to, to, to paliwo tak nie będzie tanie, nie.
Za sto metrów.
Nie chcę mi się wierzyć.
Skręć w lewo.
Ale się zacznie po wyborach. Także nie ma się co podniecać. No. To zobaczymy, jaka opcja wygra wybory. No wiadomo, co tam, słuchajcie, kto ma wygrać, to już wiadomo, kto ma wygrać. Jeżeli myślicie, że macie na to wpływ, no to, to jesteście w błędzie. To jesteście w grubym błędzie. Już, już jest e, ustalone, kto ma wygrać wybory. A wy tylko jesteście statystyką w tym wszystkim. Znaczy wy, no my. No ja też, no. Znaczy ja nie chodzę na wybory, bo nie ma możliwości głosowania. E, bo tam ja sprawy meldunkowe, już nie będę się mądrzył na ten temat. Dobra, słuchajcie. Jedziemy w Tatry. Politykę zostawmy, zostawmy wszystkie problemy za sobą. Ważne jest to, co jest przed nami. Nie ma co się... E, to się zostawia do, tam. Problemy zostały tam. Wszystkie. Teraz jest czas po prostu na, na refleksję, na przyjemność, na odpoczynek. I kurczę, no relaks nie powiem, bo będzie wysiłek fizyczny, ale właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby, żeby poczuć to życie. Słuchajcie, poczuć, poczuć życie od osiemnastego do dwudziestego drugiego, do czwartku chyba, jest zamknięty szlak na ten, na Nadmorskie Oko. Ja sobie nie wyobrażam. Trzeba, jak chcecie iść na Nadmorskie Oko, to przez Szpiglas albo przez Świstówkę. To taka ciekawostka. Bo ja planowałem właśnie, że mówię, pójdę sobie na Szpiglas i sobie przejdę do, do Świnicy i zejdę do Kuźnic. Oczywiście granią. Oczywiście ta granie, słuchajcie, ta grań oczywiście mi chodzi po głowie od ładnych paru lat. Ładnych paru lat to będzie za trzy lata chyba, jak mi to chodzi po trzy albo więcej, jak mi to chodzi po głowie, żeby tą grań zrobić. No i słuchajcie, jeszcze co? <clears throat> Aha, no tak. Jak zwykle muszę wody nabrać, bo jestem, jestem pusty, nie mam nic.
To jest
Więc yy, nie mam nic, więc muszę się jeszcze nabić wodę po drodze. Tak, żeby było ciekawiej, bo nie było czasu. Nie było czasu. Słuchajcie, wczoraj nie dostałem urlopu na żądanie, <coughs> bo chciałem się przygotować do, do wyjazdu, żeby się spokojnie sobie rano wyjechać, zajechać za dnia jeszcze. Nie, słuchajcie, nie dało rady. Brakuje kierowców, nie ma kierowców. E, urlopu na żądanie nie dostałem, urlopy są wstrzymane. Tylko nagłe przypadki. No i kurczę, było to, że musiałem dzisiaj wszystko zrobić, dzisiaj na raz. No i zobaczcie, jestem w Krakowie właśnie. Tak bardzo nie chciałem jechać przez Kraków, no i jadę przez Kraków. Takie jest właśnie moje, moje szczęście. Ale powiem wam tak, właśnie minąłem Kraków Główny. E, tutaj gdzie jest ten, gdzie pociągi stają. Słuchajcie, tak jest to rozbudowane, że niesamowicie. W Warszawie tak, tak nie jest. Słuchajcie, a najlepsze jest to, że Kraków planuje, ci co za, zarządzają oczywiście Krakowem tutaj, planują zrobić tutaj strefę czystego transportu. Całkowitą, słuchajcie, od, od granic Krakowa. Czy ja sobie przez Kraków bym już nie pojechał swoim dieslem? Oczywiście to są plany, bo kurczę, słuchajcie, piszą jakieś podobno petycje, żeby, żeby takiego czegoś nie robić, bo to będzie dramat. Dla, oczywiście dla mieszkańców. No i zobaczcie, słynny nowy tunel na Zakopiance. Fajny ma klimacik. No i po tunelu. No dobra, zobaczcie, jesteśmy. To jest Białka Tatrzańska teraz, w tej chwili. Jeszcze chwilka i jestem na miejscu. Dosłownie ja osiem, osiem minut, siedem kilometrów zostało mi. No, fajnie. Super, jesteśmy już w górach. Co, witamy w Tatrach, nie? Już dojechaliśmy. Dojechaliśmy, słuchajcie, dojechaliśmy. Jest nawet, nawet, nawet ciepło jest. Czy ciepło, no.
Piękna pogoda będzie, oj, będzie pogoda jutro. Teraz nic nie zobaczycie, ale tu jest, bo tu jest ciemno strasznie. Ale kurczę, słuchajcie, jest ten, piękna pogoda będzie jutro. Jest, teraz w tej chwili to jest zimno, ale to zimno tak jest znośnie jeszcze. Ja oczywiście, słuchajcie, szykuję sobie mm, coś zjeść na szybkiego. Nie będę nic smażył, tylko takie, takie co mogę zjeść na szybko i czy jakaś herbatka. Herbatka przede wszystkim. Słuchajcie, herbatka przede wszystkim. E, jakaś, jakieś kanapki i idę. Pcia lulu, bo jest kurczę, słuchajcie, dwudziesta trzecia dwadzieścia dziewięć. trzydzieści, no, w tej chwili. Przyjechałem dos-, dosłownie dwie minuty temu. No więc trzeba się, słuchajcie, szykować na szybko spanie. I jutro będzie prawdopodobnie jakieś wyjście w teren. Jeszcze się zobaczy, bo kolega pewnie przyjedzie, nie wiem na którą godzinę. Pewnie przyjedzie na godzinę dziesiątą, gdzieś jedenastą może tutaj. Do Gliczarowa oczywiście. Tam gdzie, by, gdzie byłem na noclegu, prawdopodobnie tam będę też nocował. Przez najbliższe, nie wiem, e, najbliższe... Kurczę, nie wiem, no, najbliższe dwa dni. Dwa dni? Bądź trzy będę nocował w Gliczarowie. Być może, być może, zobaczymy. Także nie będzie noclegu nad rzeką, tylko tam, tam w Gliczarowie. Dobra, słuchajcie, to ja się wyłączam, bo ja się zbieram na, na jedzenie. Na jedzenie, na szybkiego, bo nie ma czasu, trzeba iść spać zaraz.